Smakowite i piękne. Tak się, proszę Państwa, jada w hotelach orbisowskich we Wrocławiu i Państwo będą mieli okazję być może spróbować takiego wspaniałego dania już za chwilę. Certyfikat upoważniający do wizyty w jednym z hoteli zostanie wylosowany, ale to za moment. Teraz kolejne notowanie kulinarnej listy przebojów. Dzisiaj mówimy o wyjątkowych wydarzeniach, wyjątkowych sytuacjach. Na kulinarnej liście przebojów nic wyjątkowego się nie zdarzyło, czyli już Państwo pewnie wiedzą, że pierwsza piątka naszych potraw jest niezmienna. Ale zaczynamy jak zwykle od ostatniej potrawy na miejscu piętnastym nowość naleśniki, na miejscu czternastym super nowość po raz pierwszy na kulinarnej liście przebojów racuchy, na trzynastym bez zmian golonka, na dwunastym bez zmian bigos, na jedenastym bez zmian gołąbki, na dziesiąte z dziewiątego spadł żurek, na dziewiąte z szóstego rolada, kopytka na ósmym miejscu bez zmian, kurczak na siódmym bez zmian, natomiast kluski śląskie z dziesiątego na szóste. Pierwsza piątka, pierogi z kapustą spadły z trzeciego miejsca na piąte, pieczeń. I tu od razu chcę powiedzieć, że to są wszystkie pieczenie, i te z dziczyzny, i te wieprzowe, i wołowe na czwartym miejscu, na trzecim z czwartego zrazy, na drugim kotlet schabowy i pierogi ruskie po raz chyba dwudziesty na pierwszym miejscu kulinarnej listy przebojów. Tak się nasze dzisiejsze wydanie przedstawia. Ja Państwa zachęcam do tego, abyście pisali na kartach pocztowych, jakie potrawy chcielibyście znaleźć na naszej kulinarnej liście przebojów. A Magda ma już kartki, z których wylosujemy laureata, myślę, że bardzo sympatycznej nagrody ufundowanej przez dyrektora oddziału Orbis S A Hotele Wrocław Monopol. Monopol, proszę zobaczyć, to jest właśnie ten certyfikat. Wygląda w ten sposób. Osoba będzie mogła przyjechać, spędzić weekend, coś smacznego zjeść w hotelu, a także mam nadzieję, że odwiedzi nasz program i będziemy mieli przyjemność z tą osobą rozmawiać. To co?
Serdecznie ją zapraszamy. No to losujemy.
Losujemy? To zamykam oczy.
Zamykaj oczy.
Albo się nawet w ogóle odwrócę. O!
O, jest.
No jest. Dobrze.
Szczęśliwiec.
Pani Aneto z Opola. Będzie Pani mogła przyjechać do Wrocławia. Proszę zobaczyć, to jest od Pani kartka. I będzie Pani mogła zatrzymać się w hotelu Wrocław. Zapraszamy Panią do weekendu weekendu. Oczywiście będziemy się z Panią kontaktować, mam nadzieję, że coś dobrego nam Pani ze swojej kuchni przywiezie.
Serdecznie gratulujemy i czekamy na panią.